Wyobraź sobie pracę, w której jesteś całkowicie niezależny. Sam decydujesz o tym, z kim będziesz pracować, wybierasz dogodne dla siebie godziny pracy, zaś grono Twoich współpracowników to partnerzy, którym całkowicie możesz zaufać. Pomyśl o zajęciu, dzięki któremu zrealizujesz swoje cele i ambicje, o pracy, która stanie się dla Ciebie przyjemnością, do której będziesz podchodzić z wielkim entuzjazmem. Zwróć uwagę, jak ciekawie byłoby, gdybyś sam określał, czym jest Twój sukces i konsekwentnie dążył do jego realizacji. Myślisz, że to tylko marzenie? Nic podobnego. Już wkrótce to wyobrażenie może stać się rzeczywistością. Wystarczy, że poświęcisz chwilę i poznasz z nami zasady, które poprowadzą Cię do sukcesu. Oglądając ten film, czynisz właśnie pierwszy krok do poznania zasad, na których opiera się marketing wielopoziomowy.
Co to jest? Na czym polega marketing wielopoziomowy?
M L M, skrót od angielskiego Multi-Level Marketing, czyli marketing wielopoziomowy, to forma sprzedaży, która odbywa się poza sieciami sklepowymi. Opiera się na bezpośrednim kontakcie z klientem, co skraca do minimum drogę produktu do jego nabywcy. Dystrybutor może zaoferować swojemu klientowi atrakcyjne i wyjątkowe produkty, które nie są dostępne w tradycyjnych punktach sprzedaży.
No dobrze, to jest teoretyczna formułka, ale jak to się przekłada na praktykę?
Taka forma sprzedaży przede wszystkim wpływa na ceny naszych produktów. Jest ona zdecydowanie niższa niż podobnych artykułów sprzedawanych w sklepach. Produkty F M Group są tańsze także dlatego, że ograniczone do minimum zostają nakłady na reklamę i marketing. Produkt nie pokonuje też długiej drogi z fabryki, poprzez hurtownie, przedstawicielstwa i sklepy, zanim trafi do rąk klienta. Z klientem kontaktuje się bezpośrednio dystrybutor, polecając mu sprawdzony już produkt, prezentując próbki zapachów, pokazując katalogi.
No to wygląda na to, że warto zostać dystrybutorem F M Group.
Oczywiście, już Ci mówię dlaczego. Nie musisz inwestować pieniędzy, by założyć własny biznes. Wykupujesz tylko pakiet startowy, który będzie Twoim narzędziem pracy. Możesz prowadzić własną działalność w dowolnym miejscu, w kraju bądź poza jego granicami. Dzięki kontaktowi z centrum dystrybucji i systemowi wysyłkowemu uzyskujesz prosty dostęp do produktów. Dysponujesz licznymi materiałami marketingowymi niezbędnymi do pracy. Korzystasz z prezentacji, seminariów i szkoleń organizowanych przez sponsora oraz firmę. W ten sposób zdobywasz niezbędną wiedzę o produktach, programach motywacyjnych, promocjach, materiałach i narzędziach marketingowych. Poszerzasz także swoje kontakty biznesowe. Jako wyróżniający się sprzedawca i sponsor zyskujesz dodatkowe możliwości zarabiania z tytułu specjalnych programów motywacyjnych. Jasno ustalone progi premiowania w planie marketingowym gwarantują Ci rzeczywiste, bardzo korzystne wynagrodzenie za osiągane efekty.
Zdobywając pozycję lidera, bierzesz udział w wyjątkowym na rynku systemie udziału w zyskach firmy.
No dobrze, brzmi to ciekawie. Prawie mnie przekonałaś, ale jak miałbym się do tego zabrać?
Na samym początku musisz zapoznać się z naszym planem marketingowym. Pozwoli Ci on poznać zasady działania naszych dystrybutorów. Plan marketingowy F M Group składa się z dwóch etapów. Każdy z nich dotyczy innych obszarów zarabiania. Etap pierwszy. Klub Magnolii określa gratyfikacje oraz prowizje, jakie otrzymujesz za produkty sprzedane przez Ciebie oraz zaproszone do współpracy osoby. Etap drugi to Klub Orchidei. Kolejna faza Twojej przygody z F M Group. Dowiesz się z niej, jakie czekają na Ciebie korzyści, gdy zostaniesz jednym z liderów sprzedaży.
No to do dzieła. Jak wygląda nasz plan?
Na początek musimy sobie uściślić kilka podstawowych pojęć, których będziemy używali w tym filmie. Oto one. Dystrybutor to osoba pełnoletnia zamawiająca na własne potrzeby lub sprzedająca produkty i usługi F M Group. Dystrybutor umożliwia szczegółowe zapoznanie się z ofertą F M Group oraz pomaga w wyborze idealnego produktu. Sponsor to osoba, która umożliwia nowym członkom dołączenie do F M Group. To Twój opiekun, a jednocześnie przewodnik po ofercie i zasadach działalności firmy. Wybór sponsora to jedna z Twoich najważniejszych decyzji. Jest dokonywana jednorazowo, bez możliwości zmiany, dlatego warto ją dobrze przemyśleć. Starter to podstawowe narzędzie pracy każdego dystrybutora, za pomocą którego prezentuje on ofertę F M Group. W skład startera wchodzą próbki zapachów perfum, katalogi, plan marketingowy, druk umowy oraz płyta D V D, na której znajdują się między innymi filmy korporacyjny oraz szkoleniowy, a także prezentacja firmy Drom Fragrances. Jesteś gotowy na nowe wyzwania? Doskonale! Przystępując do współpracy z F M Group, sam zdecydujesz o tym, na którym polu będziesz działał. Twoja dalsza kariera zależy tylko od Ciebie. Zrób więc swój krok pierwszy. Bądź swoim pierwszym klientem. Oszczędzaj na własnych zakupach. Jako dystrybutor możesz kupować produkty i usługi F M Group po niższych cenach. Jak widzisz, już odniosłeś pierwszy sukces. Zaopatrujesz się we wysokiej jakości produkty i korzystasz z usług po bardzo przystępnych cenach. Jednocześnie zdobywasz coraz większą wiedzę na temat marki F M Group. Z doświadczenia wiem, że większość naszych dystrybutorów nie poprzestała na kupowaniu produktów tylko dla siebie. Kiedy przekonali się o ich wyjątkowości, postanowili zachęcić do nich swoją rodzinę, przyjaciół, znajomych. Nawet nie zdążysz zauważyć, kiedy sam staniesz się aktywnym dystrybutorem, sprzedającym nasze produkty i usługi innym. Nadeszła pora, aby się do tego przygotować i zrobić krok drugi. Sprzedawaj innym, zarabiaj na marży. Bądź ekspertem.
Znasz już produkty i usługi, które oferuje F M Group. Wiesz, że łączą w sobie dobrą jakość i atrakcyjną cenę. Nadszedł czas, aby pokazać te produkty i usługi innym. To doskonały sposób na to, aby zacząć zarabiać. Krok drugi to sposób na stworzenie własnego biznesu wspólnie z F M Group. Spróbuj przypomnieć sobie twojego znajomego, który z wielkim zaangażowaniem opowiadał o swoim hobby. To hobby naprawdę go pochłonęło. Mówił o nim z wielką pasją i entuzjazmem. Nawet nie zauważyłeś, kiedy zainteresowałeś się tym, o czym opowiadał. W ten sposób tyle, że mówiąc o naszych produktach i usługach, możesz zacząć na nich zarabiać. To naprawdę proste. Przekonaj się o tym sam. Twoja droga do sukcesu zależy tylko od ciebie. My możemy jedynie pomóc ci w jego osiągnięciu, przedstawiając ścieżki, które cię do niego doprowadzą. Pomyśl o tym, komu możesz zaoferować produkty i usługi.
Przede wszystkim rodzinie. No i chyba znajomym.
Nie ograniczaj się do rodziny i najbliższych znajomych. Twoi koledzy z pracy, znajomi ze szkoły, współpracownicy czy sąsiedzi to idealni kandydaci do tego, aby już wkrótce stać się twoimi klientami. Bądź otwarty. Każda nowo poznana przez ciebie osoba to potencjalny klient, z którym można nawiązać współpracę. Wciąż poszerzaj swoją wiedzę na temat produktów i usług. Sam jesteś najlepszą reklamą i źródłem informacji o naszej ofercie. Poszerzając swoją wiedzę na ich temat, stajesz się ekspertem.
I jak będę zarabiał jako ekspert?
Kiedy zajmiesz się dystrybucją produktów i usług, twoim zyskiem będzie marża pochodząca z ich sprzedaży. Wyjaśnię Ci to na prostym przykładzie. Twój klient, przeglądając katalog, zainteresował się jednym z produktów. Ty, realizując zamówienie, kupujesz produkt po niższej cenie, tak zwanej cenie dystrybutora. Różnica pomiędzy ceną katalogową a ceną dystrybutora to Twój zysk bezpośredni. Sprzedaż produktów i usług klientom to jednak nie wszystko. Możesz zarabiać znacznie więcej.
To przecież oczywiste, że chciałbym zarabiać jak najwięcej.
Aby tak było, musisz zrobić krok trzeci. Zostań liderem, stwórz własną sieć dystrybucji. Przed Tobą kolejne ciekawe zadanie i tylko od Ciebie zależy, czy zdecydujesz się na jego realizację. Twoim celem będzie zbudowanie własnej sieci dystrybucji. Zacznijmy od początku. Zbudować sieć dystrybucji to nic innego jak zachęcić nowe osoby, aby zajmowały się tym samym co Ty, sprzedażą produktów i usług F M Group. Jeszcze niedawno tworzyłeś swoją listę potencjalnych klientów. Czy wiesz, że część z nich to idealni kandydaci do tego, aby stać się nowymi dystrybutorami? Nie obawiaj się, że stracisz ich jako swoich klientów. Kiedy będziesz ich sponsorem, oprócz zysku pochodzącego ze sprzedawania produktów, będziesz czerpał dodatkowe korzyści wynikające z Twojej nowej funkcji. To, kogo zaprosisz do swojej sieci, zależy od Ciebie. Mogą to być Twoi dotychczasowi klienci, możesz zaprosić także inne osoby. W tej kwestii masz dużą swobodę.
To, ile osób dołączy do Twojej sieci, zależy wyłącznie od Ciebie. Budując swoją strukturę, musisz pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Najlepszym rozwiązaniem jest zbudowanie takiej sieci sprzedaży, abyś na co dzień był w stanie współpracować z każdą z osób. Tak zbudowana sieć umożliwia harmonijną współpracę oraz przynosi rosnące zyski. Budując swoją sieć, pamiętaj o innych. Pozostaw im możliwość, z której Ty także skorzystałeś. Zbuduj swoją sieć tak, aby inne osoby miały szansę na zrobienie tego samego. Takie rozwiązanie sprawi, że Wasza praca będzie bardziej efektywna i przyniesie większe dochody. Zobaczmy, jak wyglądają Twoje konkretne dochody w zależności od liczby sprzedanych przez Ciebie i Twoją sieć produktów F M Group. W danym miesiącu Ty i zaproszone przez Ciebie do współpracy osoby sprzedajecie produkty o równowartości trzystu punktów. Zgodnie z naszą tabelą osiągnąłeś pierwszy poziom efektywności trzy procent. Otrzymujesz więc dodatkową prowizję trzy procent od uzyskanego obrotu.
Co to jest poziom efektywności?
Poziom efektywności to miara skuteczności działania Twojej grupy określona za pomocą punktów uzyskanych w danym miesiącu. Sprzedając produkty firmy F M Group, kwalifikujesz się na jeden z poziomów efektywności. Obrót Twój i Twojej struktury w pierwszym miesiącu to trzysta punktów. Twoja prowizja to trzysta punktów razy trzy procent, Twój poziom efektywności, czyli dziewięć złotych. To Twoja dodatkowa prowizja wynikająca z liczby produktów sprzedanych przez Ciebie i Twoją grupę. Jeśli chcesz otrzymać prowizję, musisz spełnić jeden zasadniczy warunek. W miesiącu, w którym chcesz ją otrzymać, musisz dokonać zakupu produktów o wartości co najmniej trzydziestu czterech i czterdziestu dwóch setnych punkta, na przykład dwie sztuki perfum po trzydzieści mililitrów.
Zaraz, zaraz. A jak się oblicza te punkty? Jak się je przelicza na pieniądze?
Punkty, które wypracowała Twoja struktura, na przykład trzysta, mnożysz przez uzyskany poziom efektywności, w tym wypadku trzy procent, i uzyskujesz prowizję w wysokości dziewięć złotych do podziału dla całej struktury. A teraz popatrzmy, co będzie, jeśli osiągniesz najwyższy w klubie Magnolii poziom efektywności dwadzieścia jeden procent. Przyjmijmy, że jesteś sponsorem dobrze funkcjonującej sieci dystrybucji, której obrót wyniósł aż czterdzieści trzy tysiące sto trzydzieści cztery i czterdzieści dwie setne punkta. Dodatkowo Ty sprzedałeś produkty o minimalnej wartości niezbędnej do wypłaty prowizji trzydzieści cztery i czterdzieści dwie setne punkta. Uzyskane przez Ciebie i Twoją grupę czterdzieści trzy tysiące sto trzydzieści cztery i czterdzieści dwie setne punkta kwalifikuje Cię na dwudziestojednoprocentowy poziom efektywności.
Tak pokaźne obroty będą miały bezpośrednie przełożenie na wysokość prowizji, którą otrzymasz zarówno Ty, jak i Twoja grupa. Twój poziom efektywności wynosi dwadzieścia jeden procent. Oznacza to, że otrzymujesz dwadzieścia jeden procent od trzydziestu czterech i czterdziestu dwóch setnych punkta. Za taką wartość punktową sprzedałeś osobiście produkty. Oprócz prowizji wynikającej z własnej sprzedaży, otrzymujesz także prowizję za sprzedaż w swojej świetnie zorganizowanej grupie. Wyliczmy teraz Twoją prowizję w danym miesiącu wynikającą ze sprzedaży Twojej i Twojej grupy. Basia sprzedała produkty za dwa tysiące punktów, Paweł za dwa tysiące osiemset, Ania za pięć tysięcy pięćset, Dominik za sześć tysięcy dwieście, a Krysia za dziewięć tysięcy sześćset, Bartek aż za siedemnaście tysięcy punktów. Odpowiednio członkowie Twojej grupy osiągnęli następujące poziomy efektywności. Basia i Paweł sześć procent, Ania i Dominik dziewięć procent, Krysia dwanaście procent, a Bartek piętnaście procent. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Basi to dwa tysiące punktów razy piętnaście procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Basi, co daje trzysta złotych. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Pawła to dwa tysiące osiemset punktów razy piętnaście procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Pawła, czyli czterysta dwadzieścia złotych. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Ani to pięć tysięcy pięćset punktów razy dwanaście procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Ani, czyli sześćset sześćdziesiąt złotych. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Dominika to sześć tysięcy dwieście punktów razy dwanaście procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Dominika, czyli siedemset czterdzieści cztery złote. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Krysi to dziewięć tysięcy sześćset punktów razy dziewięć procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Krysi, czyli osiemset sześćdziesiąt cztery złote. Twoja prowizja ze sprzedaży struktury Bartka to siedemnaście tysięcy punktów razy sześć procent. Twój poziom efektywności minus poziom efektywności Bartka, czyli tysiąc dwadzieścia złotych. Prowizja z Twojej sprzedaży to trzydzieści cztery i czterdzieści dwie setne punkta razy dwadzieścia jeden procent. To jest siedem złotych i dwadzieścia trzy grosze. W sumie dzięki sprzedaży swojej oraz swojej grupy zarobiłeś aż cztery tysiące piętnaście złotych i dwadzieścia trzy grosze. Twoja prowizja to nie wszystko. Na efektywnej sprzedaży skorzystali także wszyscy członkowie Twojej grupy, którzy w sumie zarobili aż pięć tysięcy czterdzieści trzy złote.